Strony Błażej, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 6 star dropów. Ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, widzowie, mamy już pierwszego star dropa i zobaczymy, co wypadnie. Rzadki. Dobra, bardzo rzadki i punkty mocy. Dobra, widzowie, to ja zrobię wam cięcie i za chwilę będzie drugi star dropik. Dobra, widzowie, mamy drugiego star dropa. Niestety rzadki. Ajaj. To ja za chwilę zapraszam do trzeciego. Dobra, widzowie, mamy ostatniego star dropa na pierwszym koncie, więc dobra. Epicki siad! Epicki, dobra, fajnie. 213 monet, dobra. Też, widzowie, za chwilę widzimy się przy czwartym stardropie. Czwarty stardropik. Bardzo rzadki niestety tylko. Ajajaj. Robię cięcie i za chwilę będziemy otwierać piątego stardropa. Otwieramy teraz piątego stardropa. Bardzo rzadki, bardzo rzadki, kurczę. Więc, widzowie, ja robię cięcie i zapraszam za chwilę do ostatniego stardropa. Mamy ostatniego stardropa. Dobra, otwieramy. Rzadki. No. Widzowie, szczęście mi nie dopisało niestety. Ale ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubować kanał z dzwoneczkiem, ale w komentarzu napisać StarDrops, to przypnę wam serduszko. I w sumie tyle. Cześć!